Witam. Dzisiaj się chciałem pochwalić swoimi zdobyczami bazarowymi. Pierwsza zdobycz to jest... Ciężko się otwiera. O, magnetofon Tonette. Jeszcze nie wiem, czy sprawny, ale kupiłem go, bo po prostu mi się podoba bardzo. Z paskiem, tutaj to trochę ukruszony, ale tak to całkiem ładny. Dalej <clears throat> Smiena 8M z pudełkiem. Tutaj instrukcja obsługi, karta gwarancyjna i paragon nawet jest. 83. rok. Sam aparat. O. Sam aparat wygląda tak. Też jest praktycznie nieużywany. W środku nawet jest rolka. Aparat Zorki. Zorki 4K z 75. roku. O. Z obiektywem Jupiter 8. Też bardzo ładny. No, trochę ubrudzony, jeszcze go będę czyścił. Ale sprawny, co najważniejsze. Dalej jest rozpylacz do płynów, do odkurzacza. To kupiłem z myślą o mojej Gammie. Teraz będę miał pełny zestaw. O. To oczywiście jest późniejsza wersja tego rozpylacza, ale one się niewiele w sumie różniły od tych z lat 60. Z pudełkiem jest instrukcja tutaj. O. Rozpylacz do płynów, Domgos, Racibórz, instrukcja obsługi, wykaz części zamiennych, sposób pakowania i oznaczenie. I teraz najważniejsza rzecz. Nie będę jej rozpakowywał. Podpowiem tylko, że jest to aparat fotograficzny, przedwojenny polski aparat fotograficzny, ale o nim zrobię osobny odcinek. Także zapraszam do śledzenia kanału i do komentowania.